Aha, jaki ten Fizz jest głupi. O, co tu jest grane? Flash? Aha. Flash? Głupi Fizz. Flash. Myślę, że już ogarnąłem ulti Gragasa do perfekcji. Ups.
Aha, ktoś tu idzie? Aha. <laughs> Nie rozpychaj się. Aha.
Ups. Uciekaj, Sona!
Cholipka! Ej, tak nie wolno! Mm.
O kurde, musimy uciekać. O! Oho! Y, y, nie, Sona! Ech, zapłacicie za nią. Jeszcze Fizz. Mhm.
Bam, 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 bam.
E, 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 e.
Jestem nie do uchwytania.
Przeciwnik pokonany.
Wszyscy chcą mnie złapać. A. A. Bam!
Nie do powstrzymania.
Nice ulti, Sona! Hmm? Oho, jaki damage!
Legenda.
Wow. No muszę przyznać, że trochę bije. Mamy już niezłe staty. Yy, wypadałoby nie umrzeć. Okej, chwila namysłu i dajemy. Mm. Dajemy! Czekaj, co jest? Kurwa! Ja pierdolę! Oh gosh.